Jak naprawdę wyglądał Deinonychus? Na przestrzeni lat powstały różne interpretacje tego drapieżnika, z których najsłynniejszy jest Velociraptor z Parku Jurajskiego, oparty w rzeczywistości na Deinonychusie. Jak potwierdził główny projektant stworzeń Mark Crash McCreery, wygląd tego stworzenia był inny. W życiu na naszej planecie pokazano je jako smukłe, przypominające wronę. A nawet w Jurassic World Evolution, gdzie miał tę spekulacyjną płetwę na głowie i grzbiecie, co zostało dość mocno skrytykowane. Ale Deinonychus powraca w Jurassic World Evolution trzy. A wraz z nim pojawia się nowy, bardziej aktualny wygląd, co jest dużą poprawą. Ale czy to naprawdę tak wyglądał Deinonychus? Korzystając z narzędzi w Jurassic World Evolution trzy odtworzyłem środowisko kredowe, gdzie to zwierzę prosperowało. Dzięki temu możemy lepiej poznać tego drapieżnika i zobaczyć, jak naprawdę wyglądał. A więc teraz cofnijmy się w czasie. Witamy ponownie we wczesnej kredzie, około sto dwadzieścia pięć do stu milionów lat temu. Deinonychus zamieszkiwał tereny zalewowe i bagienne dzisiejszej Ameryki Północnej. Siedlisko to obejmowało różnorodne środowiska, takie jak lasy tropikalne lub subtropikalne, delty i laguny. Te bogate środowiska wspierały szeroką gamę innych zwierząt, w tym ofiary Deinonycha, takie jak iguanodon, duży masywny roślinożerca, osiągający do jedenastu metrów długości i ważący czterdzieści pięć ton metrycznych. Ale Deinonych nie jest jedynym drapieżnikiem szczytowym w dolinie. Dzieli ten region ze słynnym akrokantozaurem, olbrzymim teropodem o ostrych jak brzytwa zębach, osiągającym dwanaście metrów długości. Deinonych odkryto po raz pierwszy w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku przez paleontologa Barnuma Browna w Montanie, Stany Zjednoczone Ameryki. Dopiero w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku, po odkryciu kolejnych skamieniałości, nadano mu ikoniczną nazwę. Deinonychus antirrhopus, zwany straszliwym pazurem, był drapieżnym mięsożercą o wysokości zero przecinek dziewięć metrów i długości trzy przecinek cztery metra. Ważył około sto kilogramów, czyli tyle, ile przeciętna samica tygrysa bengalskiego. To zwinny średniej wielkości drapieżnik, wyposażony w różnorodne narzędzia do polowania na ofiary, znacznie większe od własnej masy ciała. Poluje z precyzją i zwinnością, wykorzystując połączenie szybkości, pazurów i inteligencji, aby powalić swoją ofiarę. Najnowsze badania proporcji kończyn Deinonycha i innych dromeozaurów wykazały brak przystosowania do szybkiego biegania, ale to nie czyni go mniej śmiercionośnym zabójcą. Jego najbardziej charakterystyczną bronią był duży, sierpowaty pazur na każdej tylnej stopie, który mógł chować, a następnie wbijać niczym ostrze w swoją ofiarę.
Ten pazur służył raczej do zadawania kontrolowanych silnych kopnięć, by ranić lub unieruchamiać zwierzęta walczące, niż do dzikiego szarpania. Deinonych miał silne dłonie z zakrzywionymi pazurami do chwytania ofiary i sztywny ogon, który zapewniał stabilność podczas ataku. Jego lekka budowa, oczy z przodu i ostre zęby wskazują, że był skoordynowanym drapieżnikiem. Dowody kopalne sugerują, że polował w grupach, zastawiając zasadzki na większe roślinożerne zwierzęta, na przykład tenontozaura. Deinonych miał doskonałą percepcję głębi, potrafił precyzyjnie oceniać odległości podczas ataku na ofiarę. Jego wzrok był bardziej zbliżony do współczesnych ptaków drapieżnych, co sugeruje ostre widzenie w ciągu dnia, a nie przystosowanie do trybu nocnego. Polegałby na precyzyjnym skupieniu, by śledzić i atakować ruchome cele z dużą dokładnością. Deinonych miał jeszcze jedną cechę przystosowawczą, dającą mu przewagę w środowisku. Pióra. Chociaż nie znaleziono bezpośrednich skamieniałości piór u Deinonycha, mocne dowody z jego bliskich krewnych wskazują, że niemal na pewno był on w pełni pokryty piórami. Te pióra zapewniałyby niezbędną izolację, pomagając mu regulować temperaturę ciała w ciepłym, ale zmiennym sezonowo klimacie jego kredowego środowiska. Pióra mogły pomagać młodym lub małym osobnikom utrzymać ciepło w chłodne noce lub wilgotne okresy na bagnistych nizinach, gdzie żyły. Oprócz izolacji, pióra mogły również pomagać w komunikacji lub prezentacji, umożliwiając Deinonychusowi sygnalizowanie innym podczas polowania lub godu. Zapewniały niewielkie korzyści aerodynamiczne dla równowagi i zwrotności. Te pióra były kluczową adaptacją, dzięki której Deinonych był skuteczniejszym i wszechstronnym drapieżnikiem w swoim środowisku. Patrząc na Deinonycha z Jurassic World Evolution, trzyma on wszystkie cechy świadczące o jego dokładności. Ale czy na pewno? To duża poprawa względem poprzedniego projektu, ale wciąż nie jest idealny. Głowa jest nieco za duża, umiejscowienie oczu jest nieprawidłowe, a upierzenie, choć wygląda ładnie dzięki pięknym kolorom i wzorom, nie jest tak pełne i gęste, jak prawdopodobnie było w rzeczywistości. Kształt głowy jest przestarzały, bo wiemy, że Deinonych nie miał tak trójkątnej głowy, ale ogólnie to dobry projekt. Nie jest całkiem dokładny. Są jednak rekonstrukcje bardziej dokładne, które prawdopodobnie najlepiej pokazują, jak to zwierzę naprawdę wyglądało. Na przykład grafika Freda Wirama, który wykonał wierną rekonstrukcję moim zdaniem najfajniejszego dromeozaura. Wiele rekonstrukcji, także ta z życia na naszej planecie, błędnie przedstawia ustawienie nadgarstków. Te zwierzęta nie mogły obracać nadgarstkami.
więc taki ruch byłby niemożliwy. Sztuka Freda naprawia ten problem, ponieważ wyraźnie widzimy niepronowane nadgarstki. To odzwierciedla szkielet Deinonycha i pokazuje naturalny, jastrzębi wzór upierzenia. Jednakże to wszystko zależy od interpretacji. Ptaki mają różnorodne kolorowe upierzenie, więc równie dobrze mogło być jaskrawo niebieskie. Ale jeśli chodzi o przystosowanie się do bardziej bagnistych terenów podmokłych, w jego środowisku błotnisty brązowy kolor ma jak najbardziej sens. Scott Hartman również wykonał niesamowitą pracę, przedstawiając obecnie znaną budowę szkieletu i fizyczną formę tego zwierzęcia. I jak widzimy, w rzeczywistości znacznie różni się od stworzenia, które poznaliśmy w Parku Jurajskim. Zwróć uwagę na bardziej ptasią postawę, możliwą u wielu parawian, w porównaniu do smukłej, wyprostowanej formy widzianej wcześniej. Ale być może najdokładniejsza jest rekonstrukcja autorstwa Emily Willoughby, która mozolnie odtworzyła Deinonycha krok po kroku, od kości, przez mięśnie, aż po ciało i pióra, a efekt jest znakomity. Ona nawet przygotowała diagram pokazujący dokładnie, jak to odpowiada strukturze szkieletowej. Rekonstrukcje Freda Wirhama, Scotta Harmona i Emily Willoughby przybliżają nas do zobaczenia Deinonycha takim, jakim był. Nie jako łuskowaty potwór z filmu, lecz jako żywe, oddychające zwierzę. Każdy artysta opiera się na dziesięcioleciach badań, by zerwać z hollywoodzkim mitem i ukazać stworzenie równie groźne, inteligentne i budzące podziw, co jego filmowy odpowiednik. Tylko w zupełnie inny sposób. Wciąż zdobywamy wiedzę o dinozaurach, takich jak Deinonychus, a nasz obraz tych drapieżników bardzo się zmienił w ostatnich dekadach. Od nagich jaszczurek po smukłe ptaki drapieżne. Coraz bardziej zbliżamy się do tego, by zobaczyć, jak naprawdę wyglądał dinozaur w rzeczywistości. Jurassic World Evolution trzy znacznie poprawiło wygląd Deinonycha, co bardzo mi się podoba. To zdecydowanie jeden z moich trzech ulubionych w serii, choć nie oddaje w pełni wyglądu tego zwierzęcia. To w porządku, to przecież Park Jurajski, nie dokument. Mimo to prawdziwe stworzenie było równie fascynujące i miało w sobie naturalną, pierwotną intensywność, która mogłaby rywalizować nawet z najbardziej przerażającymi potworami filmowymi. Co myślisz o wyglądzie Deinonycha? Wolisz klasyczny, nagi styl z Parku Jurajskiego? Daj znać w komentarzach. Nie zapomnij zasubskrybować i kliknąć przycisku powiadomień. Zostań mieszkańcem Dangerville już dziś. Byłem Alistair. Dziękuję Jurassic World Evolution trzy za sponsorowanie tego filmu. I zobaczymy się, mieszkańcy, w następnym odcinku.